Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Zapraszam Was na odcinek w stylu Get Ready With Me. Uczeszemy się razem, bo tak jak rano związałam włosy, tak one zostały <laughs> aż do teraz. Zrobimy sobie wspólnie makijaż i pogadamy sobie troszkę o porządkach, declutteringu i tak dalej, bo jest początek roku, więc to jest dobry moment, żeby zrobić jakieś takie porządki u siebie, także zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że wzięliście już sobie coś ciepłego do picia. Ja mam herbatkę ulung. <laughs> Zapraszam do oglądania. Przygotowałam sobie już mój łańcuch. Chciałabym sobie dodać troszeczkę biżuterii i to jest w zasadzie jedyny <laughs> biżut, jaki ja lubię nosić i jaki noszę, to jest właśnie taki duży łańcuch. On jest z Reserved i mogłabym go nosić cały czas. Zrobimy sobie coś z moimi włosami, bo są takie trochę nieokrzesane, nieogarnięte. Więc najpierw je rozczeszę i zrobimy sobie jakieś takie gładkie upięcie w stylu koka. Przeczesuję środek głowy i robię przedziałek błyskawiczny. I teraz tak trochę po skosie podnoszę włosy do góry i jeszcze raz przeczesuję. Biorę gumkę, związuję kucyk i teraz obracam. Jak już zaczynają mi się łamać, to robię zawijaska i biorę kolejną gumkę. Czasami biorę wsówki, ale po wsówkach boli mnie głowa, więc wolę gumkę. I gotowe. Zrobię sobie jeszcze takie fancy schmancy baby hairy, bo one zawsze są super cute. Ok, włosy ogarnięte, możemy przejść do makijażu. Pielęgnację mam już nałożoną, więc zacznę sobie od takiej bazy rozświetlającej. To jest baza rozświetlająca, nakładam ją na policzki i trochę na czoło. Ostatnio miałam zamiar zdeclutteringować tą bazę, czyli po prostu pozbyć się jej, gdzieś tam komuś oddać, ale zauważyłam, że ja mam jej już gdzieś z połowę, więc myślę, że spokojnie ją zużyję, bo jest generalnie fajna. Robiłam ostatnio takie porządki, troszkę taki decluttering w moich kosmetykach, bo ja może dużo nie kupuję, ale raz na jakiś czas dostanę jakąś paczkę P R-ową i tych kosmetyków gdzieś tam się zbiera i mam kilka różnych odcieni i tak dalej, więc po prostu zrobiłam sobie takie porządki i odłożyłam sobie niektóre kosmetyki, żeby je oddać, wyrzucić, w zależności od tego, czy są to jakieś tam nowe, używane, czy jakieś stare, czy świeże i tak dalej. Więc e, chyba tam naliczyłam z dwadzieścia pięć kosmetyków, także całkiem fajny decluttering. W ogóle nagrałam go, więc będzie z nim odcinek. E, I tak się kręcę, bo chcę podkład wziąć. O, jest. Użyję sobie tego kremu B B, który mamy w The Pan Project. No więc plan na zużywanie jest. Pewnie już widzieliście odcinek Plan to Pan, czyli mój projekt na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, jakie kosmetyki chciałabym zużyć do zera całkowicie. E, idzie mi całkiem, całkiem dobrze. Już nawet coś udało mi się zużyć. Także oprócz porządków w stylu decluttering, czyli pozbywanie się pewnych przedmiotów, Staram się również je zużywać i oczyszczać swoją przestrzeń ze zbędnych przedmiotów. Zrobiłam też ostatnio porządek w szafie. Tutaj wrzucę Wam przebitkę, ile ciuchów w ogóle udało mi się jeszcze znaleźć. I to jest niesamowite, bo ja robię porządki w szafie regularnie, co kilka miesięcy dosłownie. Dwa razy w roku to jest, to jest totalnie minimum. I zadziwia mnie to, że za każdym razem, jak robię porządki w tej szafie, to wyjmuję cały czas furę ciuchów. Jak to jest możliwe, że tak często robię porządki, nie kupuję jakoś bardzo dużo ubrań, a wciąż za każdym <laughs> razem, jak robię porządki, to wyciągam furę ciuchów. Jak to jest możliwe? Czy one się tam namnażają, te ciuchy? Czy one gdzieś się chowają? Wytłumaczcie mi to, na czym to polega. I część tych ciuchów pójdzie po prostu do kontenera, ale kilka wystawię na Vinted, więc jak macie ochotę, to sobie tam zajrzyjcie. Może podlinkuję Wam na dole moje Vinted. Sięgam po puder z Claresy i delikatnie przypudrowuję sobie skórę. Powiem Wam, że za każdym razem, jak robię takie porządki i w moich kosmetykach, i w szafie, to mam taką świeżą głowę. Mam takie poczucie, że w końcu mam te rzeczy, które lubię, te rzeczy, które używam, te rzeczy, które chętnie mi się nosi, szczególnie jeżeli chodzi o szafę, to zawsze jest to coś takiego, takie uczucie takiej ulgi, że ach, że pozbyłam się czegoś, czego nie lubiłam, albo coś, co zalegało, albo coś, do czego zmuszałam się zawsze, żeby to założyć, bo po prostu leży, a tego nie lubiłam. I takie decluttering to jest dla mnie po prostu jak, jak, jak urlop, po prostu oczyszczenie umysłu z <laughs> jakichś nadmiernych bodźców. Więc ja uwielbiam robić porządki w szafie. Dajcie mi znać, jak jest z wami, czy to u was tak po prostu leży i, i kwitnie, czy, czy też lubicie. Róż Bobbi Brown. Dzisiaj postaram się używać głównie produktów, które denkuję. Zmieszałam sobie troszkę ten róż z resztką kremu B B, żeby ładniej się wtopił w skórę i rozcieram sobie pędzelkiem do podkładu. Jeżeli macie róże kremowe, to rekomenduję używać właśnie pędzelków do podkładu, bo one są trochę sztywniejsze i łatwiej jest nimi rozcierać formułę kremową. Nakładam rozświetlacz Wibo Diamond Illuminator. Tutaj dłubię zawsze w jednym miejscu, bo sekretem denkowania kosmetyków jest dłubanie w jednym miejscu. <laughs> Po prostu szybciej y, udaje się wtedy osiągnąć y, to denko i jest to po prostu bardziej satysfakcjonujące. Pryskam sobie skórę mgiełką z Glam Shopu. A propos zakupów na Vinted, dajcie mi znać, jakie wy macie podejście do Vinted, bo ja z jednej strony bardzo lubię, bo można wyhaczyć po prostu fajne rzeczy bardzo niedrogo, jakieś perełki, jakieś vintage'owe rzeczy, albo po prostu jakieś takie, no po prostu fajne sieciówkowe ciuchy, ale, ale bardzo tanio. Fajnie, że można coś sprzedać, wystawić i znaleźć też na przykład jakieś książki. Ostatnio zaczęłam właśnie kupować książki na Vinted, to jest bardzo fajna opcja.
E, po prostu książki z drugiej ręki, zamiast wiecznie kupować nowe, żeby przeczytać je raz i żeby leżały, to zaczęłam zamawiać sobie właśnie książki na Vinted. To też jest bardzo fajna opcja. Ale Vinted niesie ze sobą takie ryzyko, że no jak coś kupisz, to już jest ciężko coś oddać. Jeżeli coś faktycznie jest niezgodne z opisem, no to wtedy może tam można coś oddać, ale czasami tam trzeba pokryć koszty dostawy samemu, więc jak się zamawia coś za trzy dychy, no to się nie opłaca, nawet jeżeli jest niezgodne z opisem, po prostu zwracać tego, nie ma sensu. Więc jest jakieś takie ryzyko, że jak kupimy jakieś spodnie, czy jakiś płaszcz, czy coś takiego, to możemy trochę wywalić kasę w błoto, bo jednak zamawiając w sieciówce zawsze mamy możliwość zwrotu. Kupując w lumpeksie albo te rzeczy są super tanie, albo po prostu mamy je możliwość przymierzenia na miejscu. Więc tutaj Vinted jest taki mały minus, że, że czasami te ciuchy są po prostu nietrafione i mi też się oczywiście kilka rzeczy zdarzyło nie trafić takich, że, że nie do końca fajnie leżą, albo nie są zbyt wygodne, albo coś tam. Ale mam też kilka vintedowych, no można tak powiedzieć, vintedowych perełek. Nakładam żel z Claresy. Do makijażu oka wybierzemy sobie paletkę, którą też mam w moim projekcie Pan. I zacznę sobie może od tego błyszczącego cienia, który tak wydaje mi się, że będzie fajnie pasował do mojej sukienki. To odcień, który się nazywa lekko różowy. Nakładam go na całą powiekę. Nie widzę osóbki, ale dziś poczułam, że coś mi się sypnęło. <laughs> Teraz biorę pędzelek i odrobiną cienia naturalny rozcieram sobie ten błyszczący cień. Czystym pędzelkiem rozcieram jeszcze raz całość. Bardzo ładne te kolory. Użyję sobie odrobinki rumieńca w wewnętrzne kąciki. I nakładam ten kolor tak dosyć obszernie, tak żeby nie tylko taka była kropeleczka koloru, tylko żeby on był taki trochę bardziej widoczny. Więc tutaj mocniej go rozcieram. Delikatnie moczę pędzelek w tym samym kolorze i wszystko ładnie ze sobą łączę. Ale to ładnie wygląda! <laughs> Mega się cieszę. I wracam do tego matowego odcienia, który nakładam na dolną powiekę. I słuchajcie, muszę się Wam pochwalić kilkoma denkami, bo jestem mega z siebie dumna. Po pierwsze, zużyłam ten nieszczęsny eyeliner, o którym Wam mówiłam, że mi się końcówka troszeczkę zniszczyła, więc ją ucięłam i był bardzo gruby. Postanowiłam po prostu zużyć ten eyeliner do takiego artystycznego makijażu, e, gdzie na pół twarzy wymalowałam sobie takie różne wzorki, bo już miałam taki plan takiego makijażu od dłuższego czasu, więc stwierdziłam, że jest to dobry moment, żeby po prostu <laughs> wykorzystać i zużyć Eyeliner, który mi zalega. Następnie zużyłam już jakiś czas temu jedno opakowanie Hand Lamination Brow Gel, tego żelu mocno, mocno utrwalającego. Bardzo dobrze mi się sprawdzał, jestem mega z niego zadowolona. Mam drugie opakowanie, ale aktualnie mam otwarte te z Claresy, True Glue, więc najpierw zużyję sobie to. Niemniej jedno opakowanie już zużyłam. Zużyłam też puder z Laura Mercier Translucent. Bardzo dobry puder. Myślę, że kiedyś do niego wrócę, bo on był fajnym produktem do kufra. Wezmę sobie jeszcze odrobinę tego mega błyszczącego cienia i nałożę go jako rozświetlacz tak punktowo, bo on ma taki różowiutki odcień, więc tutaj fajnie będzie mi grał z moim makijażem. I pod łuk brwiowy. Następnie zużyłam całe opakowanie dermatologicznej emulsji myjącej z Basic Lab i to jest moje drugie opakowanie i teraz używam już trzeciego, więc to zresztą widać i słychać i czuć, <laughs> że jest leciutkie, więc jest zużyte. Bardzo, bardzo lubię. Um, ale zużyć takie opakowanie bardzo długo się zużywa, jest mega wydajne, więc um, wydaje się może drogie, ale jednak w przeliczeniu na tą objętość, na tą pojemność to wcale, wcale nie wychodzi tak drogo. Zużyłam też olejek do ciała, jest to Be Natural, regenerujący olejek do ciała Młody Bóg z miodowej mydlarni. Przepięknie pachnący olejek, taki, o takiej męskiej nucie, bo to generalnie był olejek, który dostał mój mąż, ale jak, jak poczułam ten zapach, to się przyssałam do tego olejku i większość opakowania zużyłam ja, a nie mój mąż. No jest przepiękny, tu jeszcze taka jest jakaś taka kropeleczka, ale pięknie pachnący, taki odświeżający męski zapach, bardzo, bardzo ładny. I zużyłam też, słuchajcie, i to wczoraj nastało, zużyłam i jestem mega z siebie dumna, zobaczcie. Zużyłam zapach. I to jest zapach z Made in Lab numer czterdzieści siedem, czyli odpowiednik zapachu Donna Karan New York, D K N Y, Be Delicious, czyli te takie zielone jabłuszko. I zobaczcie, nie ma tutaj już ani, ani kropelki. <laughs> Ja już musiałam sobie sprawdzić na telefonie, od kiedy mam ten zapach i mam go od początku października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i dopiero teraz go zużyłam, a używałam go prawie codziennie. Naprawdę prawie codziennie, więc wydajność tych zapachów to jest naprawdę, to jest naprawdę chapeau bas. Mojemu mężowi też dobrze idzie zużywanie, bo zobaczcie, że tutaj jest numerek cztery. Też już niedużo całkiem zostało, ale ja go pobiłam, wygrałam. <laughs> Więc ja tych zapachów używam cały czas i teraz tutaj pojawia się wstawka reklamowa, żeby powiedzieć Wam, że w Made in Lab pojawiło się kilka nowych zapachów i jest tam osiem damskich i trzy męskie propozycje. I ja tutaj mam przy sobie kilka sztuk, o których Wam opowiem. Ale może najpierw wytuszuję rzęsy.
Po komentarzach wnioskuję, że wiele z Was korzysta z tych zapachów Made in Lab i bardzo sobie cenicie, więc postaram się Wam opisać te zapachy, po prostu to, co czuję, żeby może ułatwić Wam wybór. Zacznijmy może sobie od męskich zapachów. I tu mam numer sto trzy, inspiracja Lacoste Essential. I jest to kategoria drzewna. To jest bardzo taki lekki i świeży zapach. Wydaje mi się, że bardziej na co dzień. Tu mamy w nutach głowy bergamotkę, czarną porzeczkę, w sercu różę i czarny pieprz i w bazie drzewo sandałowe i paczuli. I jest to zapach bardzo świeży, ale przełamany taką drzewnością z nuteczką um, takich przypraw. Więc nie jest taki bardzo oczywisty i taki bardzo banalnie świeży ten zapach. Bardzo przyjemny. Mi się w ogóle kojarzy mocno z moim mężem. Tu mamy numer sto cztery, inspiracja Hugo Boss The Scent. I to jest już troszeczkę bardziej taki wieczorowy zapach, troszeczkę cięższy, troszkę bardziej bogaty, jest w nim więcej pikanterii, więcej przypraw. Tutaj w nutach głowy mamy imbir, cytrynę, pieprz, lawendę i ta lawenda właśnie daje nam takie, takie lekko mdławe uczucie, ale w takim pozytywnym sensie. W sercu jest drzewo sandałowe i maninka i w bazie skóra, fasola tonka i piżmo. Jest wyczuwalna taka pikanteria, goryczka, taki jakby, wiecie, skórki z cytryny, troszkę właśnie jakichś przypraw, jakiegoś pieprzu, więc ja w ogóle uwielbiam takie zapachy, więc myślę, że będę podkradać. <laughs> Bardzo, bardzo mi się podoba. Przechodzimy sobie zatem do damskich zapachów i powiem Wam, że trafiłam tutaj w dziesiątkę, bo oba mi się tak podobają, że to jest <laughs> aż niemożliwe. Zaczniemy sobie od tego, jest to numer dziewięćdziesiąt osiem i jest to inspiracja zapachem Moschino I Love Love. Bardzo, bardzo popularny zapach. Kultowy wręcz. I on mi się zawsze podobał. W nutach głowy jest cytryna, pomarańcza, czerwona porzeczka, grejpfrut, w sercu róża herbaciana, konwalia, cynamon i w bazie piżmo, cedr i drzewo tanaka. Bardzo podobała mi się w nim ta kwaśność, że on po prostu, mam wrażenie, że jak go wdycham, że czuję zapach właśnie jakiejś cytryny, jakiejś mandarynki, czegoś takiego, że aż mi ślinianki się ruszają po prostu <laughs> w tango. <laughs> Zaczynają produkować ślinę, bo jest w nim dużo kwasność, kwasności, kwaśności, ale też ym, takiej goryczki, właśnie jakby takiej skórki pomarańczowej, czegoś takiego. Jest w nim też taka lekka pikanteria, gorycz właśnie może od tych przypraw, może tego cynamonu, więc to nie jest taki yy, mydlano-cytrusowy zapach, tylko jest taki świeżo, kwaśno-goryczkowy. Bardzo, bardzo ładny. Idealny zapach dla mnie, dla osoby, która nie lubi, jak zapachy są y, słodkie, duszące, przytłaczające. Mnie mdli często od słodkich zapachów, więc wybieram zazwyczaj takie świeże albo przyprawowe i ten zapach totalnie, totalnie do mnie przemawia. I na koniec zapach sto dwa, coś idealnego dla Wszystkich księżniczek tego świata, czyli zapach inspirowany Ariana Grande, God is a Woman. I bardzo zaskoczył mnie ten zapach, bo ja nie wiem dlaczego, ale spodziewałam się, że po Arianie Grande, że będzie to zapach mega słodki i mega cukierkowy, mega duszący. A on jest, on jest świeży. I w nucie głowy mamy gruszkę i ambrę, w sercu korzeń irysa, róże, a w bazie wanilię i drzewo sandałowe. I jest ten zapach faktycznie e, mocno kwiatowy, ale przełamany mm, taką świeżością, taką troszeczkę cytrusową. I on z początku jest taki kwiatowo-owocowo świeży, a z czasem delikatnie dojrzewa na taki bardziej słodki zapach, ale jest wciąż bardzo apetyczny. E, tak jak ten ym, dziewięćdziesiąt osiem, on w zasadzie nawet jak dojrzewa, to nie robi się słodki, co ja uwielbiam w ogóle w zapachach, bo mało jest takich zapachów. Tak ten właśnie delikatnie robi się taki bogatszy, taki troszeczkę bardziej otulający, ale wciąż jest lekki i świeży. Także nie wiem, kiedy ja to zużyję. Przypuszczam, że widzimy się za dwa trzy lata, <laughs> zanim to wszystko wykorzystam. Jeżeli któryś z tych zapachów Was zainteresował, bądź jakiś inny z nowości, to aktualnie na stronie Made in Lab jest promocja, że przy zakupie dwóch zapachów stu mililitrowych trzeci flakonik jest pięćdziesiąt procent tańszy, więc mamy trzy flakoniki, takie wielkie bomby, które starczą nam do końca życia. <laughs> Dajcie mi znać, który z tych zapachów najbardziej Was interesuje, a my przechodzimy jeszcze do makijażu ust. O, i wiem, co Wam pokażę. Ostatnio znalazłam nowe zastosowanie dla tej kredki do brwi i pokochałam tą kredkę w ogóle jako konturowanie, ale dzisiaj już nie będę robiła, bo, bo chcę taki lekki, świeży makijaż, ale uwielbiam ją jako mój kontur na usta. Ma idealny taki chłodno-brązowy odcień, więc od razu nadaje makijażowi taki klimat lat dziewięćdziesiątych troszeczkę. Uwielbiam takie kolory. No zobaczcie, ten kolor jest po prostu majestic. <laughs> I ocieplimy sobie troszeczkę te usta pomadką w odcieniu Nude i jest to Smoke Nude siedemset dwa od Hean. Zobaczcie, to kombo jest po prostu I love it. Ok, tak prezentuje się skończony makijaż. Jestem gotowa na podbiój świata. Mi ten makijaż bardzo się podoba, ale napiszcie mi tak, po pierwsze, jak Wam się podoba, co sądzicie na ten temat, na temat zastosowania na przykład y, produktu do ust, do brwi na usta. Napiszcie mi, czy Wy też robicie jakieś porządki w kosmetykach, decluttering, y, w swoich ciuchach, w szafie, w swoich kosmetykach, w kosmetyczce, y, czy y, jesteście razem ze mną w projekcie Hit the Pan Project y, i czy któryś z tych zapachów Was zainteresował, czy macie jakieś zapachy z Made in Lab, może któryś z tych nowości, dajcie mi znać, jak się u Was sprawdzają i bardzo dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Jeżeli tak, to zostawcie po sobie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Hej!